Siema, siema, ja jestem Maciej i witam was w kolejnym filmie. Tym razem robimy sobie arenę prób od Silasa, który pojawił się wczoraj wieczorem. I co do samej mapki, to powiem wam, że ona też jest taka trochę dziwna, więc pomyślałem, że pójdziemy sobie najpierw tutaj w prawo, porobimy wszystkie te tutaj walki, a później będziemy szli tutaj do góry i będziemy lać wszystkich po kolei, nie? Także ten, nie przeciągając, lecimy od razu. Mamy ciekawego. Ja ogólnie to nie wiem, gdzie tego Silasa dać, damy go na środek, wiecie, będziemy testować. Yy, z przodu ciepniemy Ezio, bo wiecie, uniki i te sprawy. Tutaj damy Rigbiego. Z tyłu damy Belindę, chociaż w sumie, kurde, tu jest też Nara. Więc trochę lipa wam powiem. Hmm. Może zamiast... Może zrobimy w ten sposób, ze względu na uniki, a tutaj damy Gorwo. I zobaczmy, jak pójdzie. Rigby powinien być dosyć wytrzymały. A Ezio będzie uniki robił tej Nary, więc myślę, że powinno być ok. Plus jest taki, że mamy healera, więc... Więc mega spoko jest, nie? Minus jest taki, że nie ma mebelków żadnych. Mebelków ani przedmiotu sygnowanego. To jest najgorsze w tych próbach. I mamy to. Za pierwszym razem poszło. Dobra, kolejna walka. Walka, weźmiemy się za to na górze. Zobaczymy, jak mi pójdzie. Widzę, że tu jest Kazard. Kazardzik, Damon. Czy będziemy coś zmieniać? Powiem wam, że... Nie, zostawimy tak jak jest. Zobaczymy. Dobrze, mamy Ezio, on zabija na strzała, kiedy ten, ten wskaźnik spadnie. Kolejna walka za pierwszym. Wydaje mi się, że te, ta arenka może być prosta ze względu na to, że mamy tego Silasa, który jest tym healerem i on jest całkiem mocny, nie? Dobra, walka numer trzy. Czy będziemy coś zmieniać? Nie, zostawimy tak samo. Zobaczymy. Dobra, Silas zginął.
Oho, został Ezio. Ezio powinien to wykierować. No. Też za pierwszym. Powiem wam, że zaskakująco łatwo jest, nie? Na ten moment. Dobra, teraz pójdziemy tutaj. Damy tego. Oscara zamiast Torna. W ten sposób. Był chociaż jakiś bonus. Inny. I teraz myślę, że pójdzie, tak mi się wydaje przynajmniej. Chociaż... Nie no, pójdzie. Myślę, że... Pójdzie, dobra, poszło. Za trzecim razem, więc nie jest źle. <laughs> Dosyć łatwa ta podróż jest na razie. Znaczy podróż, a ręka. Lecimy dalej. O, dali nam nowe postacie. Dobra, co my tu zrobimy? Yy, myślę, że zrobimy tak. Damy Eirona, damy Rowana z przodu i damy z przodu tego Mezota. Chociaż ze względu na to, że jest Atalia, to damy Brutusa. Ale dobra, spróbujemy w ten sposób. Spróbujemy w ten sposób. Dobra, nie było tak. Myślałem, że będzie ciężko przez tą Atalię. Poszło bardzo łatwo. Dalej, teraz idziemy tutaj. Czy będziemy coś zmieniać? Nie, zostawimy tak jest. Jest. Fajnie, że Belinda ma zwiększony atak teraz. Jak ciepnie to konkretnie. pięćdziesiąt procent więcej obrażeń. <laughs> Z ulta od Belindy, wyobrażacie to sobie? Też mega łatwo. Lecimy. Dalej. Weźmiemy to na górze.
Dobra, totalnie nowy składzik. Co zrobimy tutaj? Myślę, że damy Ezisa z przodu. Ezis z przodu niech sobie będzie. Damy na Kororo z przodu. I myślę, że kurde próbujemy tak i tak. Nie, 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 nie. Tak. W ten sposób. I zobaczmy. Dlaczego ona nie, nie przyciągnęła tych bliźniaków? Ale tak czy siak na miękko, nie? Na mięciutko to zrobiliśmy. Pięknie, za pierwszym. Dobra, lecimy dalej. Kolejna walka. Dobra, ze względu na to, że Lu- Lukrecja nas bardzo szybko zbija, to pomyślałem, że dam z tą Narę na nią. Próbujemy ją ubić szybko. No dosłownie sama zabija cały mój skład, nie? I mamy to. Pięknie. Kurde, powiem wam, że aż się przyjemnie tą arenę robi, nie? <laughs> Normalnie, aż przyjemnie. Dobra, zrobimy troszeczkę inaczej. Mm. Może, kurde, wywalimy Belindę. Damy tutaj Narę. I w ten sposób spróbujemy. Chodzi o to, żeby, wiecie, Ezis przeżył i mógł im ulta wyłączyć. Na początku ginął. A teraz poszło bez problemu. Mega. Dobra, kolejna walka. Mamy coś tu na górze, mamy. To bierzemy to. Czy będziemy coś zmieniać? Yy, wiecie, co bym zrobił? W ten sposób zrobił, żeby tą, tą, tą Safię zabić, nie? I wiecie, żeby byli blisko siebie, wtedy Ezis może ich z tego ciepnąć. Taki plan był. <laughs> Dobra, poszło. Kurde, powiem wam, że takie areny to ja mogę robić, nie? Cały czas. <laughs> Bo jak miałem robić z pipą, to się poddałem, nie? Na swoim głównym koncie nie zrobiłem. Dobra, lecimy tutaj. Dobra, Irona wywalę i myślę, że dam Belindę po prostu. Będzie lepiej. Plan. Ulta ciepnie.
Nie mogłem dać Rowana na środek. Ale dobra. Lukrecja padła i luzik, nie? Największym problemem tutaj była właśnie Lukrecja. Dobra, mamy to. Dobra, musimy zrobić coś innego. Z tego Kazarda jest ciężko, więc damy Belindę do góry i być może skupi się na, na górze. Tak, i może zrobimy w ten sposób. Wszystkich w sumie easy zabiję, tylko ten Kazard jest mega mocny. Dobra, Kazard zginął, to powinniśmy to zrobić. I poleciało. To była chyba finałowa walka, tak mi się wydaje. Także tego, panie i panowie, to było na tyle, jeśli chodzi o tą arenkę. Jeśli chcecie zobaczyć, co mi poleciało z tych kamyczków, zapraszam na dalszą część i zobaczymy, co mamy fajnego. Kamulców. I pyk. O, Izolt. Jeszcze jeden i będzie na gwiazdkę. <laughs> Okej, panie i panowie, to było na tyle. Mam nadzieję, że byłem dla was pomocny. Jeśli macie jakieś pytania, to oczywiście śmiało piszcie w komentarze pod filmem. Jeśli macie jakieś takie składy, jakieś inne, które udało wam się to przejść, to możecie też śmiało pisać, nie? Być może te składy będą dla innych bardziej pomocne niż te, które ja pokazałem. Także tego, to było na tyle. Widzimy się w kolejnych filmach i streamach. Na razie.